Papę pod legary. Gdzie domek taki duży. pięć i pół na cztery i pół. Na kostce, na betonie B dwadzieścia pięć. Jedzie kaka, jedzie kaka ze ścianami. Jedzie kaka ze ścianami. Podłoga się składa. Zbija się deseczka, wypełniająca całość. No ale to coś jest straszna szpara na środku, pany. I z czym to jest spowodowane? Co?
Tak?
A ja nie wiem.
No chyba nie. No jak?
To jest drewutna, to jest tylnia ściana, dobrze jest.
Nie.
Tak. Teraz będziemy szli ze ścianami po leku. Przygotowania.
Boczna ściana.
Teraz to by trzeba było chyba szlifować to, co było czarne, o.
Z tyłu nie ma.
Tu zaraz by trzeba było szlifirka i teraz już to wejdzie szlifirka z kablem sam.
To tam oszlifuję, bo to wystaje.
Wielki orkiestra pomocy. Stawimy trzecią ścianę środkowo. A nie trzeba, to se, to se klient zrobi po tym. Klient se to zrobi, on se podobijo z tą babą. Ta jego baba se podobijo te deski, to tam nie ma problemu.
Ну давай, Леша, керуй.
Trzeba nacelować dobrze.
Między podłożyć jakiś pięć na siedem, żeby krokwa przeszła.
Tak.
Совершенно верно. Ты прав.
Dawaj!
Można.
Нихуя, подожди.
Pomału!
No, no nichuja, wszyscy nich.
Pomalutku! Jedziemy!
Trzeba podnieść do góry.
Dawaj! O, jedziemy, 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 jedziemy.
Jedziemy.
O! Czekaj, nadsuńmy tu troszkę. Tu, o, o.
Jedziemy.
Coś to, stój, stój, coś jest.
Tam trzeba iść, tam
Coś jest nie tak.
Tę ściankę trzeba do, do góry.
odkręć podłogę.
Do góry надо.
Tu popuścić trzeba.
Podłogę popuść tu.
Uuu.
Ja to do góry podniosę.
A to nic nie do wagi.
A już teraz wiem, skąd te brechy są. Z tych klocków. Z tych klocków.
А, блядь.
Pomału.
Coś to się podziało.
To trzeba to do góry podnieść i zasadzić ее.
A tu już chuja da.
Nie wiem, czy tak.
Którą?
No tam za dużo.
Nie wiem. Musisz od dołu wsadzić, bo krokwie nie dać.
Tam od dołu.
Chyba że zaraz pod ścianki tu pod...
Mów, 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 bo ty jesteś potrzebny. Nie stresuj się.
Że pod ścianki tu podłożyć, żeby luz.
Nie stresuj się, mój Lesiu.
A chuj tam.
Jak ty brzydko gadasz tutaj na wizji.
No. I zaś pójdę do zwolnienia.
Na, na wizji, kuźwa, a tu brzydko gadasz. Ja cię słucham, Lechu.
No. Dobrze, dobrze, ale żeby
Kręcimy, jadymy.
Dawaj do tyłu.
Jadymy, kręcimy.
Dawaj do nas. Do tyłu.
Mścimy się.
Dobra, zmieścię się, pchaj.
Burger King.
O, Gazu.
Super!
A, a ile z tyłu, z drugiej strony ile było miejsca? Wy, wy, wy zawsze na złość robicie.
No to jak ci mówiłem, przesuń się.
No, no patrz, nie ma miejsca. No, na siłę i chcecie pokazać swoje.
Bardzo fajnie, Lechu Godosz. Jo, pierwsza ściana, jak my pięknie wjechali, czy tam podłoga, jak my wyjechali furt do zadku.
No.
Rydzi no Lechu na nich, bo to są złe ludzie. Złośliwce.
Wózek.
Wózek weź. Brawo.
Ostatnia ściana. No, pióro to pióro. No.
Węgiel, złoto, srebro.
Minerały są tam, nie... O tych minerałach jeszcze żaden nic nie padał.
Nie?
Nie słyszałeś o tych minerałach?
Nie.
Ja słyszę, że to są tajne minerały. Nie wiem, co tam jest, chyba diamenty.
A mnie...
Grzywacz.
Bobr, kurwa.
Bober.
Skąd mi sam klnąć? Bobrze ty.
Dajcie bobra, блядь.
Bober ścina od czubka.
No. Na bytomkę będzie ciągnął tam.
Dawaj prosto, Waldek, nie masz kieszeni.
Sto lat, Rysiu.
Ja właśnie myślałem, że poleci, a nie poleciał. A już się przymierzył, nie? Już chciał skrzydła stawił.
Leć!
No to gibko poleci. Kajo, bo nie umie namierzyć pieruna. Madzynka montowano. Krokwie się już pociepały. Podbitka pod kalenicą jest ciepnięto, aby się dach nie uginął, żeby nie uwisł. Dodatkowo jest dziesięć na dziesięć. Stolec.
Proszę, proszę, bo tu wszystko
Tu jest drugi stolec.
Nie na naszą głowę, ja przyniosę to wózkę zaraz. Ty, Sergiej, ja idę jeszcze trochę na nie ma.
Deseczki wypełniające to.
To przepraszam.
Weź to wyciąg, nie zakładaj tak. Teraz taras powstaje. Taras, balustrady. Idą krokwie. Kominek. dwadzieścia dwa A.
Tam nie masz numeru?
Balustrady.
Idzie pierwsza?
Nie wiem, bo jest bez numeru.
Na razie nic nie rób. Daję na kubełki, Leszek. Bo to nie ma co, wiesz, by trzeba było zaraz urżnąć, wiesz jak.
Ale
Będę deski obcinać, czy deski może, krokwie będę obcinać. Przygotówka, sznureczek, potem pójdzie deseczka, a na to potem obróbeczka. Trzy zaszczały trzeba zalać. A roboty jeszcze, roboty. I zaraz lecimy z dachem. Bam, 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 bam. Zaczyna się bić dach. Zaczyna się bić dach. A Jaworskiemu poszła portki. <laughs> Ściek okrętkowo, to jest okrętkowo zboczony na bok. <laughs> Zależy, który zwój, jak był wprowadzony, rozumiesz? Ach, nie przeklinaj mi sam. Kolana, a mnie, kurde, dach się robi. Chłopcy robią. Deska tu przybyli. Będziemy obadać. Jak to wygląda. Będziemy obadać, bo nawet tu my nie byli jeszcze dzisiaj. A! Tu nie wleza. O, tu już wypełnione. Deska podbitkowo tu jest. Jest. Blacha obcy pokręcili. Blacha pokręcili. A pokręcili blacha. Blacha trapez. Potem na to pójdą jeszcze obróbeczki. I co obcy zostało? A czy zostało go dom? Jest normalnie po dwa zakłady, nie? Ja dużo, żeby nigdy nie ciekło, zawsze dowómy za dwa zakłady. Zawsze firma nasza kupuje, nie? Waldek, dwie blachy gratis. No. To by trzeba było miejsca przykręcimy. Tak.
Czerwona gwoździarka.
Tu jest wypuszczone podrynna. Podrynna. Ja. Deska podrynnowo. O, jest.